Witajcie. W poniedziałek po trzeciej niedzieli Wielkiego Postu odebrałem przesyłkę. W przesyłce była gra S P Q R. To ostatnia gra zamówiona w Forcie Gier, która na południe Polski e, przyszła, a została sprowadzona, zapakowana i wysłana przez Konrada Pawłowskiego. I tutaj chciałem z tego miejsca podziękować Konradowi za dotychczasową współpracę. A współpracowaliśmy głównie przy dostarczaniu gier, nagród dla Stowarzyszenia Sportowo-Historycznego Dragon w Muszynie. Dobra wiadomość jest taka, że Maciej Chmielewski przejmuje stery Fortu Gier i życzę powodzenia Macieju. Mam nadzieję, że nasza współpraca, jeżeli będzie taka konieczna, też będzie się układała dobrze. Wracając do Stowarzyszenia Sportowo-Historycznego Dragon w Muszynie, w marcu zaczęliśmy realizację projektu, kolejnego projektu gry planszowe jako alternatywna forma spędzania czasu wolnego. Jest to projekt współfinansowany ze środków miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna. Zrobimy parę spotkań, parę zajęć z grami, z różnymi grami. Na pewno w drugiej, w drugi weekend sierpnia zorganizujemy szesnaste galicyjskie manewry strategów. Oczywiście w ramach tego projektu też zakupimy kilka lub kilkanaście gier. Jedną właśnie z gier zakupionych już w ramach tego projektu jest S P Q R G M T Games. Otworzę ją teraz dla Was. Zapraszam. Senatus Populusque Romanus. Gra Ryszarda Berga, Marka Hermana, grafikiem Roger M. Gowen, The Great Battles of History, tom drugi. Sztuka wojny w Republice Rzymskiej, druga edycja Deluxe, czwarta edycja, jeżeli chodzi o e, przepisy. Pudło no dość, dość grube. Na odwrocie mamy Przykłady żetonów, przykład mapy, metryczkę, informacje o tym, co znajdziemy w środku, skąd się wzięły poszczególne scenariusze, z, z, jakichś, z jakich wcześniejszych periodyków, czternaście bitew, skala, dwadzieścia minut tura, siedemdziesiąt yardów hex, no i jeden punkt siły w piechocie to będzie stu do stu pięćdziesięciu ludzi, w kawalerii stu ludzi, przeznaczona od jednego do czterech graczy w wieku powyżej czternastu lat, złożoność sześć, w skali Solitaire siedem. Dobrze, spróbujmy ją otworzyć. Mam nadzieję, że mi to dobrze pójdzie, a jeżeli nie, to zrobi-, zastosujemy magię telewizji i, i wejdziemy już do tego etapu, kiedy folijka zostanie ściągnięta. Ok, jakoś to poszło. Udało się. Dobrze. Pudło otwarte. I magia telewizji zadziałała. Co prawda sprawnie otworzyłem, natomiast y, troszeczkę y, z innego kąta sobie obejrzymy to otwarcie. Y, no tak. Woreczki strunowe w woreczku strunowym. Kostka dziesięciościenna w, kos, w też woreczku strunowym. I mamy y, pierwszy moduł y, Barbarian. pięć bitew. Mamy scenariusze z paku Deluxe, dziewięć bitew. O, to już wiem, że na pudełku te czternaście bitew to troszeczkę za mało, bo mamy pięć bitew z dodatków Barbarian. I scenariusze no, z podstawowego, z podstawowej wersji S P Q R. Dalej. Przepisy tak do Great Battles of History, do całej serii, czwarta edycja. Szczerze mówiąc, szerokim łukiem do tej pory omijałem Antyk, nie znam tej, nie znam poprzednich wersji. czterdzieści stron razem z okładkami, także będę dopiero to studiował. Dostajemy mapy, mapy na papierze cienkim, ale są dwustronne. Jest ich zapewne kilka, prawdopodobnie sześć. Dobrze, nie będę tego rozwijał dokładnie. Pierwsza mapa, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Mhm. Karty pomocy gracza. Pierwsza z takich kart. Mamy dwie sztuki. Też nie będę się wypowiadał, co w nich jest. To jak mówiłem, będę się musiał dopiero z tą serią zapoznać. Druga karta pomocy gracza, ale są na twardszym papierze, kolorowe, z odcieniami. Też dwie sztuki drugiej karty pomocy gracza. Tor etapów, przypomnienie sekwencji gry, jednostronna ta karta. I przechodzimy do żetonów. Wypraski. Tak, tutaj mamy z podstawowej wersji jedną wypraskę. Kolorowe, ładne żetony. O, lek lekkie przesunięcie do góry. Widzę, że niektóre włócznie wychodzą poza, poza cięcie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w, po wycięciu żetonów. Druga wypraska z legionami rzymskimi i trzecia wypraska z żetonami pomocniczymi z tej podstawowej wersji gry. I tutaj mamy kolejną dużą wypraskę, czwartą z dodatku Deluxe. Ok. Chyba, chyba tylko jedna, ta pierwsza wypraska była trochę przesunięta. I, i, i szósta wypraska z dodatku Barbarzyńców. Okay. Puste pudełko. Co tutaj mamy? Hmm. Ładny basen Morza Śródziemnego z zaznaczonymi bitwami, gdzie które się odbywały. Na bokach pudełka dalej reklamy.
Ale jak widzimy, to pudełko jest naprawdę duże, szerokie. Wielkie pudło wielkich bitew zostało otwarte. Dzięki, że byliście z nami podczas tego unboxingu. Zapraszamy na kolejne odcinki na kanale Hex Magazynek. Pewnie coś o tej grze jeszcze powiemy, jeżeli zapoznamy się z zasadami, ogramy scenariusze, może coś o różnicy między poprzednią wersją przepisów a obecną. Gra znana w polskim środowisku, doczekała się polskiej recenzji, wywołała troszeczkę dyskusji, dyskusji ta recenzja. No okej, zobaczymy, jak sprawdzi się teraz, a tymczasem do zobaczenia najchętniej nad planszą i Roma Victa. Dla Hex Magazynka z Muszyny Paweł Główczyk.